Grając w Rakowie przez wiele lat, na własnej skórze odczułem, jak ważne jest wsparcie kibiców. Bądźmy w tym dniu z drużyną.
Witajcie, czerwono-niebiescy fanatycy. Zapraszam na mecz z Legią Warszawa. Wasz doping poniesie piłkarzy na pewno. Wspierajcie dopingiem najlepszy klub w mieście. Do zobaczenia w Bełchatowie. Cześć!
W sobotę gramy mecz z Legią. Trzymamy za was kciuki. Raków, jesteśmy z wami!
Raków, jesteśmy z wami!